Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Marta i dzisiaj są ze mną specjalni goście. Jest ze mną Kasia i Kamil.
Cześć.
I dzisiaj witamy was w odcinku, gdzie będziemy zgadywać, co jest w pudełku. Ale nie będzie to takie zwykłe zgadywanie jakichś rzeczy w pudełku. Kamil jest tutaj nie bez przyczyny, ponieważ będzie to takie bardziej eks...
Marta, ale gości jest dzisiaj trochę więcej.
Co?
Właśnie chciałem zaznaczyć.
<laughs> No właśnie chcę o tym powiedzieć. Będzie to takie bardziej egzotyczne zgadywanie, jakieś takie zwierzęce. Kamil przywiózł nam zwierzaczki. Jakieś słodkie zwierzaczki, mam nadzieję.
Nie do
Nie, nie, nie,
Nie?
końca takie
nie.
Słodkie i puchate.
słodkie, no.
Słodkie i puchate, <laughs> mamy taką nadzieję.
Na pewno.
I będziemy po prostu, ja będę po tej stronie, Kasia będzie po tej stronie i będziemy sobie macać i głaskać i zgadywać, co tam jest. Mam nadzieję, że nie dałeś tam pająków.
Dziewczyny to przy takiej swojej, wiecie, wyobrażonej puchowatowości i że one są słodkie, to bardzo was jednak proszę w dzisiejszym odcinku o zachowanie ostrożności, bo wszelkie niewskazane nagłe zachowania i krzyki mogą wywołać reakcje u
Nie no, niech będzie.
Jasne.
zwierząt, które mogą doprowadzić do, okale, do oka-
Do ukąszenia.
Jasne.
okaleczeń ciała, uszkodzeń, bądź
Ej.
Przestań.
spowodować rozległe choroby, sińce bądź krztuśca.
Ja przyszedłem. Siema,
A ja mam, ja mam szczepienie.
Siema.
Ale Kamil ma rację, bo bez względu na to, jakie to są zwierzaczki, musimy zachować tutaj spokój, żeby nikogo nie uszkodzić, a nie żeby nic nas nie uszkodziła.
No bo wiecie jak to jest, nawet jeżeli byśmy tu wstawili małego słodkiego pieska, jak włożycie ręce i macie emocje, no i nawet taki szybki ruch, no nawet piesek może zareagować, że was ugryzie.
No jasne. Tak, także tutaj spokojnie wszystko jest kontrolowane, mamy...
Pieska nie ma. Nie ma, nie ma.
<laughs> Mamy świadomość, żeby niczego nie zranić. A jeżeli taki odcinek wam się podoba i chcielibyście zobaczyć więcej odcinków z udziałem Kamila i Kasi na moim kanale, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę i subskrypcji, żeby być ze wszystkim na bieżąco. No i co? Możemy zaczynać.
Możemy się
Tak, no to
Tak.
odwrócić.
tam się patrz.
To możemy się odwrócić.
O kurde, o nie, o nie.
Patecki, przestań.
Ała, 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 ała. Okej, jest w środku.
Mogę się odwrócić?
Tak, zwierzaczek jest w środku. No standardowo, może to już, żeby nie powtarzać przy każdym wkładaniu rączek, łapki wkładacie powoli, tak żeby zwierzaka nie uszkodzić, żeby nic złego się nie wydarzyło zarówno wam, bo zwierzak też może was uszkodzić, także.
Dobrze.
Najpierw zlokalizujmy, gdzie jest.
Dobra.
Chyba idzie.
Dobra, ja się...
Ja się tak boję, ale trzeba być spokojnym.
Ja się boję, patrzcie jak mi się trzęsie ręka, bo ja znam Kamila i on na pewno dał tutaj jakieś robale. Prosiłam...
Ej, nie, ja się zwierzątka nie robiłam.
Przecież Michael prosił mnie za dwa miesiące o krokodyla ostatnio, nie?
No...
No nie, nie dostał zgody. Dobra, powoli.
Dobra, wkładamy.
Uważaj, żeby...
Powolutku.
Ej, ja się boję.
Ja też.
Masz to, czy nie?
Mike wam podpowiedział, ja to chcę.
O nie, to pewnie będzie jakiś re rekin. Rekin, co ja powiedziałam.
Dobra, mam tutaj w rogu. To jest to?
No, no to jest to. Nie jest takie
Dobra, tutaj z
To nie
mięciutkie, bo
tej strony.
ściągnę.
pamiętaj, że pancerz jednak jest po to, by zwierzę się broniło.
A ty wie?
Nie złap go, bo ucieknie.
O, ucieka.
Jezus Maria. Jezus Maria.
Jaszczurka jakaś? Może? Nie wiem.
Nie.
Jezu, jakie twarde.
Jezus, boję się.
Ja go dam troszkę...
Co chciał mieć Mike?
Ja troszkę na środek przełożę nasze zwierzę.
Dobra.
Jest na samym środku.
Obecnie.
Dobra, o Jezus, coś dotknęłam, a ja coś
Dotknęłam pazurkiem niechcący.
Spokojnie, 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 leciutko, leciutko.
dotknęłam. Dobra, powoli.
Marta, trochę do siebie, bliżej, bliżej.
Ojej, uważajcie.
Chyba Kasia.
Nie. Dobra, mam coś.
Te twarde to były akurat paznokcie Kasi.
Ja wiem, co to jest.
Jeszcze?
Chyba.
O, to ty.
Co to jest?
To ty.
To ty.
Mamy pięć zwierzaczków i zagramy w takim razie do... No bo jedna w takim razie z was wygra, na pewno.
No, nie ma wygranych, co to jest przyjemny odcinek.
Żółw?
Też mi się wydaje, że żółw.
A jaki?
Yy.
Eee, No właśnie, jaki?
Żółwik!
No właśnie, jest to żółwik grecki.
Łacińska nazwa.
A, to ja go po łapce tutaj
Jaki...
Słodzizna
dotykałam.
Jaki słodziutki.
taka.
Jaki mały, o!
Patrz, jakie ma pazurki. Ej, on szybki jest.
No i to jest zwierzę, które jest na tyle powodne, że, powolne, że jednak szybciej nie potrafi się poruszać, więc tutaj miałyście szczęście.
Ale jest przeuroczy.
To jest, wiesz jak to się nazywa? To jest tak zwany karapaks.
Karapaks? I co, co to znaczy?
Tak, to jest jego, to jest jego skorupa.
Skorupa po prostu.
Tak, górna skorupa karapaks.
A jakie ma pazury?
To tak dinozaur trochę.
<laughs> Po to, żeby kopała, jak, pazury ma po to, żeby zakopywać jaja, jak
On jest...
No, żółwie,
złoży, na przykład.
Aha.
Uważaj dziurka.
No i dobrze też w gruncie się zakopuje, bo lubi się zakopywać.
żółwie to są bardziej dinozaury niż krokodyle.
To jest jedyne zwierzę, z których przywiozłem, które jest łagodne.
Jak, powio- jak powąchał. Już nie strasz, nie strasz. Ugryzł cię.
Oj, no bo żółwie gryzą, nie?
Ale on nie ma zębów chyba.
Dobrze, przechodzimy dalej.
To Simona zabezpieczamy.
Ugryzł mnie. No nie.
Ma na imię Simon?
To Simon.
Ale super!
Daj, daj, to, to na spokojnie musimy to Mike, nie?
No widziałam.
Popatrz, jak to pięknie wygląda.
Dobra, boję się teraz bardziej, bo powiedziałeś o liczbie mnogiej.
Ja nie, bo się Łukasz nie patrzy.
Możecie włożyć?
Oj,
O.
Dobra, dotknęłam.
jakieś naczynie.
To jest naczynie, tak.
Naczynie?
To jest na pewno robak.
A ja dotknęłam naczynia?
Jak to pająk?
Tak.
Kamil, jak to pająk?
Właśnie specjalnie, bo wcześniej był tward, twarda skorupa żółwia, a teraz jest
Ładny pająk? Chcę dotknąć.
Ja nie chcę dotknąć, ja się boję bardzo pająków.
talerz.
Czy to naczynie?
Lżej, lżej, lżej.
<laughs> Zgadłam.
To skorupa.
Lżej, lżej, lżej.
To jest skorupa.
Dobrze, Marta, to jest talerz.
Dotknęłam. Po prawej stronie jest.
Dotknęłaś?
To jest skorupa, to jest na plecach.
Na pewno.
A jakie to w dotyku?
To jest duży żółw, tylko że sama skorupa.
Nie wiem.
Kurna, jak to pająk?
Lżej, lżej, lżej.
Jak to jakiś dżdżownica albo coś?
Nie, chyba nie. Coś większego chyba.
Marta, to nie jest, to nie jest talerz, tylko to jest odwrócona skorupa żółwia.
Nie. O, to ty?
To ty! No, to ty. Gdzie ty jesteś? Dobra, tu. No to gdzieś tutaj.
Pamiętajcie, która pierwsza, ta lepsza, nie?
Tak.
Pamię...
O kurna, to są robaki!
Jesteś pewna?
Robaki?
No to ja nie wiem, czy to są robaki.
Nie.
Dużo robaków? Uciekło. A
Wydaje mi się, że nie
Czekaj, nie.
nie, jest dalej.
uciekło.
Brzydzę się. O kurde.
Weźcie... Weź, weź Kasia palca jednego i tak tym palcem po...
Ja mam paznokcia, ja się boję, że coś zrobię.
O kurde, co to było? Takie jakieś zimne.
O, ładnie, ładnie Kasia teraz poszła.
Pamiętajcie, że małe stworzenia, żeby nie wykonywać szybkich,
Nie mam
No właśnie, wiem.
szybkich ruchów, bo można je uszkodzić.
pojęcia, co to jest. Może ślimak?
Wiem, wiem.
Mm.
Rozgwiazda?
Mm.
Okoń?
Okej.
To ty byłaś?
No, no, no.
Ty nie byłaś ty?
Nie, czekaj. To byłam ja,
<laughs>
No, ma.
ale czekaj, bo ja tu coś dotykam i to jest takie długie, mi się wydaje, i to są takie...
To może palec Kasi właśnie.
Dżudżo, to są takie dżudżownice albo coś takiego. Okej.
No, chyba jakieś robale.
Okay. Robaki.
Jakieś dżownice.
Ale jakie?
To są te takie, one tak, takie żółte, długie.
Takie gąsienice?
Takie odpychają się tak.
Takie jak larwa.
Nie, nie, takie żółte, długie.
No, pokaż im, Kamil.
To nie wiem.
Tadam!
O fuj, no właśnie o tym...
No,
O Jezus, ale
To są...
eee.
To jest lar larwa
ochyda!
To są, to są drewnojady.
mącznika?
Drewnojady.
Tak.
A czemu one są tutaj poprzepojawiane?
Bo to są zrzucone ich wylinki.
Jezu, czemu jest pół ich?
Aha, wylinki.
Znaczy nie wylinki, tylko są kawałki ich ciała, o.
Ale nie wyglądają aż tak strasznie teraz w sumie.
Rzucone.
To tylko kawałki ich ciała.
No, ja bym powiedział takie, takie spaghetti chyba, nie?
No nie, bałam się, że to będzie jakiś karaluch czy coś.
<laughs> Weźmiecie, weźmiecie po jednym na rękę?
Ja nie czułam, że to się, żeby to się tak...
Ja, ja mogę tego.
No dziewczyny, po jednym na rękę.
O. I Kasia?
Żeby to się tak...
O, Jezus, jak to dziwnie się dotyka.
Majko.
Ale one nie gryzą, nie?
Czy kąśnie?
No, zdarza się, nie?
Yy, różnie bywa.
Ej, dobra.
Potrafi, potrafi ugryźć.
A mogę to już od, oddać?
Daj. Okej, dobra. Teraz będzie chyba hardcore.
Ucho, w pudełku.
Ej, wiecie czemu nic nie powiedziałem? Bo po prostu jest kozacko.
No nie, o nie, to jest teraz nie trolling chyba Pateckiego.
Jezus Maria.
Wkładamy do pudełka. Jest.
Jest?
Tak. Rączka do pudełka. Trzy, cztery.
Gdzie to jest?
Powoli, powoli, powoli.
Ja powoli, czekaj powoli. Ja dotknęłam coś.
To ty?
Nie.
To nie wy, to nie wy, nie dotknęłyście się.
To jest zwierzę, które może przypominać gdzieś tam w dotyku ludzką skórę faktycznie.
Dobra. Po drugiej stronie masz, Marta, bardziej.
No nie.
Spowolne, wolne ruchy, <laughs> wolne ruchy.
Chodź, Marta. No, no, idź, idź, idź.
To zwierzę, które nie lubi szybkich ruchów.
No, mamy ten, mamy surowicę jak coś.
Co, coś chciało właśnie uciec, a ty to wziąłeś?
Tak.
Tak.
A to jest jedno, czy jest więcej
Boże.
Ja, ja, ja muszę tutaj tak
tego?
To spiernicza po całej klatce.
troszkę... To jest tylko jedno. Tylko ja,
Po całej klatce.
No bo trzyma...
ja muszę troszkę tak tutaj stopować jednak.
No dziewczyny.
No nie.
O Jezu, jak to jest szybkie. Już jest po drugiej stronie,
No.
O Jezus.
nie?
No dajże nam na środek.
No jest na środku!
To jest, to jest teoretycznie w całej klatce,
To jest takie... To jest...
No, to ogromne.
może tak.
To jest węż? Węż.
Tak, ogrodowy.
No, zobacz.
Przecież nie ma.
Ej, spokojnie, spokojnie, nie róbcie takich ruchów.
No ja wiem, ja wiem, ja nie chcę, ja nie chcę się tak ruszać, ale to...
No, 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 spokojnie,
Oj, wąż.
O, to jest git, to jest git.
Kasia, spokojnie, no. No, no, spokojnie. Patrz szybko tutaj, szybko, szybko z drugiej strony, szybko z drugiej strony.
I wyszedł.
No, wąż.
Patrz tu!
Ale jaja.
Ale ładny! A on gryzie?
Nie. To jest wąż zbożowy,
Prześliczny jest.
Ale jest fajna.
słodziak i w miarę taki, no taki, taki, no,
Fajne, fajne.
Zaraz ci wejdzie pod koszulkę, serio, one tak lubią do rękawa wchodzić, nie?
raczej, raczej spokojny.
Mi, mi ten trąby wchodzi do rękawa i później nie mam co z nim zrobić.
To jest on czy ona?
Nie wiem, co, czy to jest on, ale wygląda na oną. Ale jest szybka.
Boicie się węży czy nie?
Nie,
Nie, ale ona
No tromba ma dwa węże.
po tym, po tym jak tromba ma dwa, to się nie boję.
To czyli była terapia szokowa i przełamałyście <laughs> wszystko dzięki temu.
Tak, tak.
No właśnie, a wiele ludzi mówi, że nie można się jakby przełamać lęków swoich poprzez
Dobra, to co?
A ona jest teraz na przykład, ona rośnie jeszcze
zwierzaki.
Jak chomik idzie, patrz, jak chomik.
bardziej?
Jeszcze troszeczkę urośnie, jeszcze troszkę tak.
Schodki.
Znaczy one nie rosną tak jak puszek na przykład, te półtora metra czy ileś.
No to też potrafi zbożówka.
Też tyle.
Nie
A.
No nie aż, nie aż tyle, ale też jest duża.
ucieka mi.
Ale jest bardzo ładna.
Tak.
I taka miła w dotyku.
Słodki, nie?
No, fajna jest i takie czerwone oczy ma.
Tak.
Dzikie.
Nie ma się co węży bać, są kochane. Ląduję w takim razie do pudełka.
Puszek to by stał i by siedział.
No.
By siedział.
<laughs>
Te wszystkie na jeden stolik, niech się bawią razem te zwierzęta.
Nie.
Się zjedzą.
Michael z- pokochał tego żółwia. Co?
To żona.
Żona! O Jezus, to było najbardziej romantyczne. Słyszałeś to?
Teraz duże pudło.
O, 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 to może być ciekawe. To może być ciekawe. To może być ciekawe.
Jesteśmy.
O ja. Ja.
O kurde. Nie możesz wyrazić tego uczucia,
O kurcze.
To jest serio takie jak na filmach?
No serio jest takie, patrz. Patrz na dziób.
Otwórzcie, Łukasz.
Ale patrz na, patrz na te skrzela, patrz na ten ogon, patrz na te skrzydła.
Ale szybko, bo woda musi.
Ale, ale ogniem zionie.
No.
Uwaga, uwaga. O. Dobra, możecie się odwrócić. I teraz dziewczyny powiem, że jest to... No tak, jest to jedyny ssak w dzisiejszym odcinku.
Jedyny ssak, okej. Znaczy fajnego chodzi o takie puchate. Ten?
To też jest bardzo puchate. To jest bardzo puchate.
Tak. Dobra, boję się.
Taki puch takiej starej poduszki.
No, ale na spokojnie.
Bardzo szorstkiej wełny.
No, bardziej w stronę Kasi, bardziej w stronę Kasi.
I, I ja myślę, że tu można porównać, bo były takie, nasze babcie miały takie poduszki, które używały do szycia.
Tobie, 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 no.
Które używały do szycia. Takie małe poduszeczki i tam.
Dobra, dotknęłam. Jeżyk? Nie wiem, co to jest, ale wybuchło. Albo nie wiem. No nie, boję się teraz tego dotknąć.
Dobrze, to
Na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Nic yy,
E, a przesunę trochę do Marty. Odgłos fajny.
Słyszycie? Ja się popłaczecie, jak zobaczycie to zwierzę, serio.
No.
Wydaje się, że ma...
Okej, jest na środku, jest na środku.
No.
Kotek?
Ale naprawdę spokojnie.
Jest na samym środku.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
No.
No jeżyk chyba.
No, jeszcze Marta.
Zaczyna.
To jest jeżyk.
Tak?
To jest Jerzyk.
Dobra, no we dwójkę zgadłyście?
Tak?
Tak, Jerzyk.
Taram! To jest
Ej, a czy...
Jaki słodki!
Jerzyk. A gdzie nocą tupta Jerzyk?
No, gdzie nocą? Ej, to jest prawda, że jeże śmierdzą?
Mm, Wiesz co, no jest to ssak, więc
Mogę tego też?
Ludzie też śmierdzą.
automatycznie wszystkie ich... Bu.
A on nawet nie tak bardzo.
<laughs>
Ja nie wiedziałam, że jeżyki tak wyglądają, tak
Ojejku, jaki śliczny
A to
jak norka
jeżyk,
Wiesz
jest ten
jakaś.
co, in...
ślicznym
pigmejski taki?
tak.
jeżykiem.
Jeże nie śmierdzą same w sobie, najbardziej śmierdzą ich odchody. No bo jest to ssak, więc automatycznie
Można go na rękę?
Śmierdzi.
można, tylko zaraz wam coś pokażę.
Mhm.
Teoretycznie jak go ugłaskacie i zobaczycie, on się poczuje bezpieczny, to on położy igły. O, tak, teraz widzisz?
O ja!
Położył i teraz już można spokojnie się z, się z nim obchodzić.
Rzeczywiście, jak się go pogłaskało, to położył igły.
On żeby poczuł się bezpiecznie, wiesz? Ciepełko, żeby sobie poczuł. I on wtedy sobie kładzie te igiełki po sobie całkowicie i jest, jest fajny do dotykania. A jak się zdenerwuje, troszkę czuł się niepewnie, bo zaczynał robić to takie...
No, no, no.
Odgłosy.
Taki, taki dziwny odgłos, nie?
Tak.
On wtedy się nastrasza i się tak trzęsie i ma te igły usztywnione, więc wtedy jakbyś dotknęła go, no jest, jest to bolesne.
Mhm. Ale jest słodziakiem.
Niech spokojnie sobie przejdzie, chodź, kochany.
Zaraz wymyślimy.
Zszedł sobie.
Ale jest super. Ja kiedyś z koleżanką znalazłyśmy takiego malutkiego jeża u niej na podwórku i miał, no i miał ostrzejsze te, te igiełki, tak mi się
Mhm, takiego polskiego.
Ej.
wydaje.
A, bo był zdenerwowany. Ten już jest przyzwyczajony do tego, że, że jest z ludźmi jednak.
Ej, powiem wam. Powiem wam historię. Jechaliśmy kiedyś z moim kumplem. Jedziemy i tam było nas trzech w samochodzie, czterech.
Jeszcze kolegów nie ma.
Wiadomo, że jak się jest z kolegami, to jest zawsze taka dobra atmosfera. Nagle mój kumpel mówi, ej, patrzcie, jeż, jeż. Zatrzymujemy się i rzeczywiście był jeż. I mój kumpel mówi, dobra, dawaj, bierz go, nie, za nie zastanawiaj się nawet, nie? I rzeczywiście wyszedł i złapał tego jeżyka i tak wziął, ale tak, wiecie, że nie zrobił krzywdy, ale rzeczywiście wziął jeża na ręce i podobno właśnie strasznie śmierdział. Ale no, odłożyliśmy go, bo pewnie gdzieś tam miał rodzinę.
Mhm.
Właśnie jak jeżyki żyją? One mają rodzinę?
To ja, to, to ja od razu w takim razie y, powiem tutaj do kamery edukacyjnie, było to bardzo głupie i nieodpowiedzialne zachowanie. Nie można brać zwierząt dzikich na ręce, bo potem przejdzie zapachami i, i może to być dla niego problem.
O.
No.
Aha, że on poczuje, że to jest lud ludzkie i inne jeżyki będą chciały mu zrobić krzywdę?
No.
No nie krzywdę, ale na przykład jeżeli byłby to mały jeżyk, no to automatycznie byłby odrzucony od matki czy od
No podobno.
Aha, okej, okej, okej.
stada.
Tak słyszałem, ja tak słyszałem z małpami.
Nie, nie wolno zwierząt na ręce.
O, no ty coś tam sobie nos, nosek masz taki, coś tam sobie niuchasz, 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 pyszczku.
Nastrasza się, na patrz, nie lubicie. Patrz, jak się schował.
Lubisz mnie, lubisz mnie, opuszczaj to. W tym momencie. Dobra, nie, chyba mnie rzeczywiście nie lubi.
Jeju.
Widziałyście go brzuszek, jaki miluteńki jest? Bieluńki taki?
Jo, no właśnie jak go miałam na ręce przez chwilę, to tak.
On jest w ogóle taki słodziak.
Ale jest
Słodziaczek taki. Ty miałaś go, Kasia, na
Słodziak jest.
przeuroczy.
rękach?
Mm, ja się boję, że mu coś zrobię.
Nie.
Nic mu nie zrobisz.
Łukaszowi dałaś radę.
A dokąd on nocą tupta w końcu? Wiadomo czy nie wiadomo?
Widzisz, bo mi spada, o.
O! Nie wiadomo, gdzie, no, gdzie nocą tuptajesz.
Nie spadaj. Masz go?
Tak, trzymam.
No jest słodziutki.
Co to?
No, jest kochany. Chowamy jeżyka w takim razie.
Żółwia.
To jest zwierzę bojowe.
O nie.
Kura pewnie jakiś albo kogut.
To jest zwierzę bojowe. Ja bym dziewczynom jakąś podpowiedź tu tam małą dał, zanim wsadzimy to zwierzę do klatki. Jest to zwierzę bojowe, od którego w Azji ludzie biorą przykład na sztuki walki.
No nie, bo się boję.
Jest to zwierzę dość mocno agresywne, które po kopulacji zjada samca.
Wiem już, co to jest.
Ale...
Wiem już, co to jest.
Dlaczego tak?
Więcej podpowiedzi.
O nie.
Ale bardzo, bardzo powolutku musicie z nim, nie?
Ale jest to bardzo maleńkie zwierzę, dlatego bardzo paluszkiem leciuteńko, żebyście w żaden sposób zwierzaczka nie, nie uszkodziły. Okej, możemy.
No jest na środku jak coś.
Jest na środku, tylko bardzo, bardzo powoli.
Ja się domyślam, co to jest, więc ja się nie boję.
No dokładnie tak ręką leć.
A, że ja myślę, że nie.
O, i Radzio, pokaż teraz właśnie to, co robi teraz, to właśnie stąd, stąd zaczę, z, mistrzowie sztuk walki zaczęli czerpać wzorce
Nie, nie boję się.
Dotykasz tego?
tego
Nie, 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 nie.
No jeszcze troszeczkę macie.
kołysania się.
Tylko trzeba tak delikatnie, to nam nic nie zrobi, nie?
Ale... <clears throat> Nie powinno.
Nie, Kasia jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę.
Tylko jak powstrzymajcie tę wodę, żeby nie uciekać palcem.
Mhm.
Bo zwierzę na tyle małe, że można coś mu zrobić.
Nie wiem, czy ja dobrze w ogóle idę.
Wow.
Co, dotknęłaś?
Kasia, daj paluszka tak do przodu, do przodu, w dół.
Dobrze idziesz, dobrze idziesz, dobrze idziesz, no. Dobrze idziesz, no. Idź, idź w dół.
Ale ja mam paznokcia, się boję, że
No, idź w dół.
No.
paznokciem.
Nie, nic się paznokciem nie stanie, no. Daj go na wprost, paznokcia. Śmiało paznokcia na wprost, tak daj, Kasia.
No, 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 jeszcze, jeszcze.
W tą stronę.
Dotknęłam?
Tak, dotknęłaś. I teraz Kasia w tą stronę idź troszkę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Zaraz się dotkniecie bardzo.
O.
I zostaw tak.
O, i zostaw tak paluszka.
Dotykam to.
Dotykasz, tak. Marta dotknęła, a ty połóż go na ziemi teraz paluszek.
Nie, nie?
I poczekaj, może... Może podejdzie.
<laughs> Może podejdzie, może to zje.
O, ewidentnie się zainteresował teraz palcem.
Kurczę, chciałabym to widzieć.
Ewidentnie się zainteresowało zwierzę
Ty wiesz podobno co
Ale ty już wiesz, ty już
No ja wiem,
palcem.
wiesz, ty już wiesz, no.
co to jest. To ja mogę zobaczyć? Co to jest?
No, chodź, chodź, chodź.
Ale powiedz, czy wie. Mi na ucho.
Modliszka. Modliszka.
No i powiedział.
A, powiedziałam ci, o Jezu, sorry.
No i powiedziała.
O, idzie, idzie na palca, poczekaj.
O, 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 o!
Modliszka? Takie wielkie zielone.
Tak.
O, czy takie wielkie.
Owad.
Ale jaja.
A!
A ile rzeczywiście ma takie ruchy.
Ale łaskocze.
Jest wyżej. Ale poszła.
Weszło ci, o Jezu, jak szybko ci weszło.
Możesz wyjąć rękę powoli chyba.
Mogę?
Wyciągaj powoleńku.
A jak?
Tylko niżej dołu, niżej dołu.
Wyciągaj, wyciągaj, wyciągaj.
Jak ona śmiesznie się buja.
I wygląda, jakby
Nie, ona się chce złapać.
Ona chce się chwycić, no.
tańczyła, wygląda, jakby tańczyła.
Ona chce się chwycić.
O nie, o nie.
Jezu, szkoda, że tego nie widzisz.
Mogę?
Widzisz?
Daj, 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 niech się chwyci.
Oj Boże.
I poszła.
A jak to wyglądało?
A myślałam, że jest większa modliszka.
Ja też myślałam, że jest większa.
No są większe. Wiesz, są różne gatunki, a też są różne stadia rozwoju.
A co ona ma na końcach nóżek, że się tak trzyma normalnie do góry nogami i nie spada?
To są takie kolce.
Klejaczki?
Nie, nie, to są takie kolce, wiesz. Bardzo podobne mają również straszyki.
Co to straszyki? Aha.
Podobne owady.
Owady.
Jest coś takiego jak największe owady na świecie, także to są bardzo duże stworzenia.
To już może, może, nie wiem, zaprosimy chłopaków i ja tylko będę patrzeć. Dobra, no więc to były już wszystkie zwierzaki, które przygotował dla nas Kamil. Wbijajcie do niego na kanał, bo on to wszystko ogarniał. I co? W sumie nie, nie wiem, ile mamy punktów, nie wiem, czy liczyłyśmy sobie punkty.
No, nie liczyłyśmy.
Bardzo przyjemny odcinek, żadnej rywalizacji.
Ja bym uznał, że to była gra zespołowa.
<laughs> Tak.
Jaki był twój ulubieniec?
Moim ulubieńcem był jeż.
Mój też.
O, a mój, a mój ulubieniec, a mój ulubieniec siedzi tam i bawi się żółwiem.
A Majka to był ulubieniec?
Ale żółwik, według mnie, moim, moim żółw nawet mógł być troszeczkę lepszy od jeża. Chociaż jeż był bardziej taki do głaskania, ale, ale żółw też jest kozacki.
No, ale nie, żółw był też super.
Ale on rośnie ten żółw, czy nie?
Tak, ale w ogóle jak to brzmi, jeż był do głaskania.
No.
Bardzo fajne zwierzaczki przygotowałeś, mimo że były tam robaki, to nie było tak źle, <laughs> więc jestem zadowolona, mi się bardzo podobało. A jeżeli wam się podobało i chcielibyście zobaczyć może drugą część, jeszcze się zastanowimy nad tym, to zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, żeby być ze wszystkim na bieżąco, a my się z wami już żegnamy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Pa, pa.
Pa!